Film Madagaskar z roku 2005 był niesamowitym hitem. Gra również wyszła naprawdę świetnie, więc skoro twórcy zarobili pieniądze, no to trzeba było zrobić drugą część. A skoro druga część wyszła, no to musiała również wyjść gra na podstawie drugiej części. Gra została wydana w 2008 roku, czyli wraz z premierą filmową i powstała na PC, PlayStation 2, PlayStation 3, Xboxa 360 oraz Nintendo Wii. Miała również inną wersję na Nintendo DS. I tak samo jak poprzednio, polska wersja była wyłącznie w wersji PC. Gra ponownie wydana przez Activision, a twórcami ponownie jest studio Toys for Bob. Na początku dostajemy streszczenie pierwszej części i akcję zaczynamy oczywiście na Madagaskarze. Na początku sterujemy Aleksem, który oprócz biegania i skakania potrafi ryczeć, rzucać owocami mango, które potrafią zabić przeciwnika na odległość, o ile oczywiście on się nie porusza, a także wykonywać podwójne skoki oraz wspinać się po ścianach. Dodatkowo w tej grze są takie bale, na których Alex musi utrzymać równowagę. I są to magiczne bale, gdyż inni nie mogą po nich chodzić, bo te są dla nich niematerialne. Następnie sterujemy Martim, który potrafi przede wszystkim biegać. Może również zbierać marchewki, które dodają mu przyspieszenie. Niestety wraz z powstaniem nowej części Marty stracił możliwość dalekich wyskoków. Potem sterujemy Glorią, która tak jak poprzednio potrafi atakować z góry, będąc w powietrzu. Dodatkowo w tej części umie już pływać oraz nurkować. Aczkolwiek o sterowaniu tym to powiem później. Na koniec sterujemy Melmanem, który podobnie jak w poprzedniej części potrafi szybować oraz atakować głową oraz używać do ataku tak zwanego helikoptera, czyli w sumie nic nowego. Na Madagaskarze mamy pewne zadania, między innymi futbol, którego szczerze nie powinno być, gdyż sterowanie to masakra. Uderzanie kretów przez Melmana, czyli uderzaj właściwymi ciosami i nie daj im uciec częściami. Kopanie bagaży, czyli traf w otwarte wejścia, zawiązywanie lin, czyli sekwencje platformowe oraz gra na pamięć, wbijanie gwoździ oraz naciąganie lin. I wiem, że nie powiedziałem o wszystkim, ale nie mamy czasu. Po wykonaniu wszystkich zadań wsiadamy do samolotu, który, jak zapewne wiemy, nie doleciał do Nowego Jorku, tylko rozbił się w Afryce. Potem mamy bieganie i skakanie powiązane z rzucaniem durianami i oczywiście na drodze są przeciwnicy, których trzeba pokonać. I przechodzimy do Melmana, który porusza się na wielkiej kuli.
Na końcu tej drogi dochodzimy do wodopoju. I teraz dochodzimy do zupełnie nowej mechaniki dotyczącej miejsc na mapie. Jako że akcja cały czas dzieje się w Afryce, nie ma już liniowych poziomów. Mamy jeden otwarty świat podzielony na plansze, które początkowo są zablokowane. Żeby je odblokować, musimy dotrzeć tam osobiście. Wyjątkiem jest Wielka Tama, ale o niej powiemy dopiero pod koniec filmu. Rzecz jasna, na początku mamy niewielki teren, po którym możemy się poruszać, mamy różne zadanie, takie jak robienie zdjęć oraz znalezienie nożyc do przecinania drutu. Po wykonaniu tych zadań gra przenosi nas do historii pingwinów. Sterujemy szeregowym, który potrafi walczyć oraz wykonywać ślizgi i ma zadanie zebrać potrzebne rzeczy. Początkowo musimy je zebrać osobiście, ale potem Skipper każe szeregowemu łapać przedmioty wędką. I tutaj powiem, że sterowanie to największy grzech tej gry. Jest to coś, na co będziemy jeszcze złorzeczyć. I to nie raz, gdyż twórcy postanowili, że sterowanie na konsoli zostanie przeniesione na PC, więc żeby poruszać wędką, używamy klawiszy WSAD, a żeby rzucić wędkę, używamy spacji. Wyobraź sobie, jakie to jest niewygodne. Żeby tego było mało, to po zebraniu 4 przedmiotów, które mamy na liście, musimy zebrać jeszcze 4, a po zebraniu kolejnych 4 przedmiotów musimy zebrać jeszcze 4. I to się powtarza, aż nie zbierzemy wszystkiego, co jest w tym pomieszczeniu. Potem mamy pościg za ciężarówkami i tutaj sterowanie też daje się we znaki. O ile żeby skręcać, to faktycznie używamy klawiszy A i D, jednak żeby jechać do przodu naciskamy spację, a żeby jechać do tyłu naciskamy klawisz F. Przyłóż teraz ręce do klawiatury, a dowiesz się, jakie to jest niewygodne. Po tym zderzaniu się z ciężarówkami mamy zadanie zebrać 10 małp do pracy. Możemy je znaleźć w różnych miejscach bądź dostać za wykonywanie zadań. Oczywiście wyścig Martiego to w sumie nie jest jakiś zły, ale twórcy postanowili zrobić coś takiego jak klinika Melmana, w której poruszamy się za pomocą WSAD i naszym zadaniem jest eliminować różne dolegliwości. Oczywiście 4 eliksiry zostały napisane pod 4 klawisze. No dobra, kiedy już zbierzesz 10 małp, mamy naukę latania, co w sumie nie jest takie złe. Po nauce musimy zebrać 20 małp. Całe szczęście ilość zebranych małp nie maleje oraz mamy już dostęp do pełnego sandboxowego poziomu. I tak jak w poprzedniej części, możemy już zmieniać postacie za pomocą totemu, bo jak już mówiłem, każda postać ma swoje umiejętności oraz swoje zadania. I tak, Alex zgodnie z filmem spotyka swojego ojca i musi przejść rytuał przejścia.
Jeżeli oczywiście ktoś pomyśli o tańczeniu, to może wybić to sobie z głowy, gdyż aby przejść rytuał, musimy wykonywać zadania. To pierwsze jeszcze było spoko, czyli wspiąć się na szczyt. Jednak z każdym kolejnym miałem wrażenie, że twórcy żartują sobie ze mnie. Przykładowo mamy konkurencję w muzyczne krzesła, zabawa, którą wszyscy znają. Do tego jeszcze gra w zbijaka, w której Alex sam musi zbijać lwy za pomocą owoców mango. No i jeszcze gorący durian, czyli nie rozumiem sensu gry, ale przeszedłem za pierwszym razem. Ale wiadomo, Alex nie może przejść próby, więc zrobili coś, co Alex na pewno obleje, mianowicie jego zawołanie.
Ja lubię zupę?
O nie.
Powiem, że głupszego to nie słyszałem. Ale dobra, Alex nie jest jedynym głównym bohaterem, aczkolwiek kiedy już wykonamy rytuał przejścia, Alex może wspinać się po pionowym słupie. Dzięki temu mamy dostęp do dalszej części fabuły, czyli przechodzimy do Morta. Powiem, że wszystko jest super, dopóki nie zdecydujemy się nim skoczyć, bo ten dźwięk to porażka. Dodatkowo Mort potrafi jakoś tam atakować i w trakcie jego przeprawy mamy pinball, w którym obie paletki są uruchamiane jednym przyciskiem. Ale dobra, wybaczam. Wracając, oprócz Alexa, Gloria również ma swoją historię i w tym momencie uczymy się pływać pod wodą. I tutaj znowu złorzeczymy na sterowanie, gdyż sterujemy Glorią za pomocą WSAD, a pływamy za pomocą spacji. Dodatkową rzeczą jest to, że możemy strzelać za pomocą lewego przycisku myszki. Aha, żeby nie było, można podpiąć kontroler do PC, ale musi to być kontroler od Xboxa 360. Inny nie zadziała. I naprawdę nie pożałujesz, jeżeli podepniesz kontroler, gdyż następna minigra to skoki do wody. I teraz jako Moto Moto musisz zrobić wrażenie na Glorii. A mówiąc to mam na myśli, że musisz wykonać jakieś salto, aby była zadowolona. A żeby chociaż wykonać salto na konsolach, trzeba było obracać lewym drążkiem analogowym. Powodzenia, aby to zrobić klawiszami WSAD. Potem mieliśmy konkurencję zwaną jako zbieranie owoców, ale to mi się nawet podobało. No ale Gloria i Alex nie są jedynymi z najważniejszych postaci w grze, więc mamy również Melmana, który poszedł do wulkanu.
Tam mamy konkurencję polegającą na tym, że Melman musi pojedynkować się na tańce z Moto Moto. Sterujemy tutaj dwoma kursorami, które muszą wyłapać odpowiednie pola. Trzeba tutaj mieć podzielną uwagę, jednak nie udało mi się tutaj przegrać, więc sądzę, że nawet twórcy zdali sobie sprawę z tego, że lepiej wprowadzić poziom trudności jak najniższy. No dobra, kiedy już zbierzemy odpowiednią ilość małp, mamy sporo minigierek. Jedną z nich jest gra na pamięć, czyli coś, o co nikt nie prosił, po których musimy zebrać 60 małp, czyli dodatkowe 40. Po zebraniu 60 małp przechodzimy do finiszu, w którym musimy zniszczyć tamę. Oczywiście nie chcę spoilerować, więc powiem tylko tyle. Tak samo jak w poprzedniej części, w grze możemy zbierać monety, które możemy wydawać w sklepie. Możemy kupić na przykład niebieską rękawicę dla Alexa bądź czapkę szamana dla Melmana. Oprócz tego możemy kupić minigierki. Część z nich poznaliśmy już podczas gry, do tego dochodzi również coś, co miało być szachami, ale jest to jakaś gra szachopodobna, w której postacie mają swoją siłę i poruszają się tylko jedno pole w czterech kierunkach. Możemy również zagrać w golfa, czyli coś, co było w poprzedniej części i fajnie, że zostało. Powiem jeszcze o obsadzie. Tak samo jak w filmie, głosu króla Juliana podkłada Jarosław Boberek, a głosu Skipera podkłada Grzegorz Pawlak. I szanuję za umieszczenie w grze Jacka Mikołajczyka, który wcielił się w rolę Moto Moto.
Nie ekscytuj się, szczupaku. To dopiero pierwsza runda. Zobaczymy, czy naprawdę masz ten dryg.
Niestety, podobnie jak w poprzedniej części, głosu Alexa nie podkłada Artur Żmijewski, tylko Jacek Kopczyński. Głosu Melmana nie podkłada Piotr Adamczyk, tylko Tomasz Bednarek. To są najważniejsze głosy i w tej części również nie rozumiem tych zmian. Natomiast jestem pod wrażeniem, mimo faktycznie tych złych rzeczy, w grę gra się całkiem fajnie i fabuła jest zrozumiała nawet dla osób, które nie oglądały filmu. Toys for Bob naprawdę dali radę i szkoda, że nie dostali praw do zrobienia części trzeciej, gdyż ta część wyszła naprawdę słabo. I może kiedyś ją opiszemy, oczywiście jak będę miał możliwość, aby ją nagrać. Żeby zagrać, musisz mieć pudełkową wersję. Z tego co wiem, druga część jest bardziej kompatybilna niż poprzednia część, no i nie kosztuje dużo, także naprawdę warto zagrać.